Cześć Gomuła! Witaj! Co ty tutaj robisz? Handlem się zająłeś?
Cołem panocku, pamiątki sprzedaję z Suwałk.
To są pamiątki z Suwałk? Kawałek polbruku, kamień.
To wszystko jest autentyczne z Suwałk.
Niczego innego w Suwałkach nie można znaleźć?
A znajdź kawałek kamienia takiego zwykłego gdzieś tutaj w tym cywilizowanym mieście.
Po ile to jest?
Ile się da, ponieważ dorabiam do środków do uprawiania twórczości. <laughs>
Dzięki serdeczne za informację. Życzę powodzenia.
Dziękuję, dziękuję, dobry człowieku.